Cześć, witajcie na kanale Działkomania. Słuchajcie, mamy trzydziestego pierwszego sierpnia, a moja uprawa pomidorów zapowiada się, że przez cały wrzesień jeszcze będę miał co jeść. Tak to wynika przynajmniej ze szklarni, zaraz tam przejdziemy, ale chciałbym Wam pokazać jeszcze tutaj w foliaku pomidory koktajlowe, pomidorki koktajlowe, które trochę poprzetrzewiałem z liści i pozakończałem każdy, każdy boczny pęd, który gdzieś tam się wydobył, wydostał, bo żeby to miało jeszcze czas w ogóle zawiązać owoce czy dojrzeć. Zaraz wejdziemy do środka. Właśnie czekam, aż ten jeden tu, słuchajcie, dojrzeje, na nim wszystko, będę mógł go wyrwać, bo tu mi ciężko przechodzić. Jeszcze tu mam cukinię, właśnie chciałem Wam pokazać, ona... O, nawet pszczoła jest, zobaczcie. Te kwiaty bardzo ładnie wyglądają. No, to co rodzi też ładnie wygląda. Czekajcie, wejdziemy do środka. No tu jeszcze jest co dojrzewać, także ten wrzesień zapowiada się na przykład też mi się wydaje, że cały, że tutaj będziemy mieli co jeszcze jeść z tych koktajlówek we wrześniu, bo trochę tego jeszcze zostało. Sporo ich zebrałem. Także to wszystko dojrzeje. Zapowiada się ładna pogoda teraz o piątek. Wczoraj był ładny do południa, potem się, potem się zepsuło, sobota się jest chłodniejsza, jutro chłodniej, ale już od poniedziałku znowu wracają na szczęście upały. I mój organizm będzie powoli odżywał. Przy temperaturze powyżej dwudziestu siedmiu stopni ja odżywam. I moje pomidory też widzę, fajnie się miewają wtedy, jak jest tak gorąco, przynajmniej przy dojrzewaniu. No tutaj już mamy też dojrzałe pomidorki, pomidorki z wilków. Praktycznie dojrzały, tu został się jeden rodzynek do, do dojrzania. Dobra, lecimy do szklarni. Tu też jest kolorowo. Jakieś dziewięćdziesiąt procent krzaków miewa się świetnie, poza wyjątkami, prawda? No ale tu już niewiele zostało na tych krzaczkach, więc tutaj za chwilę chyba dzisiaj pozrywam, to wywalę, a nie chcę, może rośnie, może coś dojrzeje, zostawimy. Większość zapowiada się, że te górne grona dorosną, tak jak tutaj na przykład też, że to ma szansę dorosnąć przez wrzesień. O, tu widzicie już, o, ogłowiony pomidorek, a wilczur już się wydobywa. I tak jest w większości krzaków, że sobie, o widzicie, ogłowiony i wyrasta sobie wilki. To musimy wyrywać, bo te pomidorki chcą dojrzeć. To na pewno dojdzie, dojrzeje. No, mam nadzieję, że wrzesień będzie fajny, ciepły, tak jak się zapowiada jego początek. Także takie grona jak tam u góry, czy tam, to wszystko podojrzewa, bo tutaj ten pomidorek ma trochę tych, słuchajcie, na tych gronach tych owoców dosyć sporo. Te grona są bardzo, mają bardzo liczne, są z licznymi owocami. I chciałbym, żeby to podejrzewało. Mam nadzieję, że się chłodniej nie zrobi. No, są jakieś rodzynki, które się same zakończyły. No ale ogólnie większość, cała uprawa Na razie zapowiada się na wrzesień, że będziemy mieli... O, tutaj kolejne się pozawiązywały, widzicie, będziemy mieli co jeść, przynajmniej u mnie. I oby to doszło. O, kolejny wilczur. Aha, jego to chciałem w ogóle wcześniej zostawić, no bo zobaczymy. Oby to wszystko podchodziło. Może październik będzie też ładny. No i ogólnie w tym sezonie jestem bardzo zadowolony z mojej uprawy. Pomidorków, jak widać, jeszcze będzie. One mają szansę grubo dojrzeć. Tak jak się obawiałem, że część może nie dojść, ale to patrząc na prognozy pogody, nawet te długoterminowe, które i tak się tam często nie sprawdzają, <clears throat> to sądzę, że to wszystko ładnie podochodzi. A jak nie, to może pierwszy raz w życiu zrobię z zielonych pomidorów jakąś sałatkę i zobaczę, jak ona smakuje, bo jeszcze nigdy nie jadłem. No i tak to, słuchajcie, wygląda. No tu więcej już nie ma co opowiadać. Pracy przy pomidorach już za dużo nie ma. Podlewanie i pilnowanie wilków. Jak ktoś jeszcze nie ogłowił i, i łudzi się, że, że z nowych kwiatków coś jeszcze się uda zrobić, to musi się troszeczkę bardziej postarać w pielęgnacji niż ja, bo ja już mam poogławiane. Może tam zostały gdzieś przegapione jakieś jeden, dwa. O, tu widzicie znowuż, patrzcie. Ogłowiony pomidorek. Tutaj widać został zakończony. A tu już wilczur sobie wylazł. A mi pozostało podlewanie i wyrywanie wilków jak na razie. No. Jak już wejdzie jakaś w tym momencie choroba, no to mam nadzieję, że już nie wejdzie. Jest fajnie sucho. Yy, zaraza ziemniaczana już u mnie była. W szklarni na jednym pomidorku, na dwóch yy, tak naprawdę. W foliaku na całej uprawie została pokonana. Więc tutaj nawet jak już by coś weszło, to byłby trzeci oprysk grzybobójczy, więc ja już go nie będę wtedy robił i w razie by coś weszło, to zrywam wszystko szybciutko i zakończam uprawę, no bo nie chcę już trzeci raz pryskać. No tutaj z tych te już pomidorki się widzę, już tu się kończy. Także tutaj już tam niewiele będzie z tych, ale reszta widzę ładnie, ładnie jeszcze sobie radzi. Także co jeść? Jeść co będę miał na śniadanie i do obiadu, także, także jestem niezmiernie zadowolony. Mam nadzieję, mam nadzieję, że u Was tam z nielicznymi wyjątkami, tak jak u kolegi tutaj widza, pięćdziesiąt czy tam sześćdziesiąt krzaków chłopak miał i mu ponad połowę zniszczyła zaraza ziemniaczana. Ale też mam nadzieję, że u niego będzie wszystko dobrze i u Was wszystkich. Dobra, słuchajcie, nie przedłużam, bo tu tylko możemy teraz pooglądać pomidorki i czekać, aż wszystko dorośnie i dojrzeje. I przygotowywać się potem na następny sezon, bo tu też jest kupa pracy jeszcze przed nami, żeby to wszystko ładnie w tej szklarni porobić, dobrze ją przygotować na następny sezon, żeby w przyszłym sezonie było dwa razy więcej pomidorów z taką samą ilością krzaków. Dobra, słuchajcie, ja Was pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.